This was the eye. This bridge here is called Grunwaldzki. So like Grunwald, I don't know if you know anything about Polish history, but we have like thing with huge windows. It's called Congress Center, and it's also it's like International Congress something something. And you can like go to opera, to ballet there, like different things. Like I think TAD also is yeah. Just go down.
Nie było widać.
Zapraszamy na pokazy mappingów na dziedzińcu arkadowym Zamku Królewskiego na Wawelu.
Zobowiązywali się do dbałości o skarbiec i jego pomnażanie. Dla wielu monarchów stał się on dodatkowym źródłem pozyskiwania środków finansowych. Proceder zastawu czy rozsprzedania kosztowności systematycznie uszczuplał skarb Rzeczypospolitej. W ten przedmiotów. Prawdziwym nieszczęściem okazała się jednak pruska okupacja Krakowa w 1795 roku i dokonana na rozkaz króla Fryderyka Wilhelma II Hohenzollerna zuchwała grabież i zniszczenie zasobu skarbca.
Prawdziwie złotego wieku.
Sobie przed państwem, żebyś coś widział. Widzisz?
Nie jesteś.
Król Zygmunt August, ostatni z Jagiellonów, był wytrawnym kolekcjonerem. Jego życiową pasją stało się tworzenie niezwykłego zbioru klejnotów, dzieł sztuki i złotnictwa. Posiadał liczne militaria paradne i bojowe, drogocenne zbroje, wspaniałe szaty, księgi, instrumenty muzyczne i inne kosztowności, które miały dodać blasku jego władzy. Jednym z najjaśniejszych klejnotów królewskiej kolekcji nie była jednak biżuteria, ale tkaniny. A wśród nich polski skarb narodowy, niemy świadek złotego okresu naszych dziejów oraz pamiątka po wielkim królu. Wspaniała kolekcja tapiserii wprost z flandryjskiej Brukseli. Arrasy Zygmunta Augusta należą pod względem artystycznym do światowej czołówki. Wykonywali je ci sami artyści, którzy pracowali dla Karola V czy Filipa II. Powstały w najbardziej cenionych brukselskich warsztatach, m.in. Jana van Tieghema, Petera van Elsta Młodszego czy Jana oraz Willema Campanera. Znaki tkackie tych pracowni widniały niegdyś na każdej tkaninie.
Królewska kolekcja, z której do dziś przetrwało 136 tkanin, wzbudzała zachwyt zagranicznych dostojników, stając się tłem najważniejszych dworskich uroczystości. To największy zespół tapiserii, jaki wykonano na zamówienie jednego władcy oraz na podstawie jednej koncepcji formalnej i ideowej. Każdy arras to prawdziwe dzieło sztuki, skomplikowane i wymagające ogromnych nakładów pracy i czasu. Pierwszy etap to praca artysty malarza, który tworzył wstępny projekt, wykonywany później w skali 1:1 przez wykwalifikowanych rzemieślników, malarzy, kartonistów. Taki projekt, który nazywano kartonem, musiał powstać w lustrzanym odbiciu. Ze względu na sposób tkania arrasów, tkacze pracowali od lewej strony powstającej tkaniny. Do tkania arrasów używano jedwabnych, srebrnych i złoconych nici, podkreślających estetykę i wyrafinowanie królewskiego dworu oraz potęgę władzy i majestat monarchy. Kolekcja arrasów Zygmunta Augusta to cztery odrębne, różniące się charakterem i tematyką cykle. Figuralne, werdiury, groteski oraz wyposażenia wnętrz. Duży zespół tapiserii sporządzonych na królewskie polecenie przedstawia herby Polski, Wielkiego Księstwa Litewskiego, które były znakami monarchii Jagiellonów. Inne tkaniny obficie pokrywa ornament groteskowy, sugerujący artystyczny krąg ich wykonania. Arrasy herbowe i groteskowe łączy jedno. Utkany złotą nicią inicjał królewski SA, Sigismundus Augustus, który identyfikuje właściciela kolekcji. Seria biblijna to 19 dużych arrasów przedstawiających wydarzenia z Księgi Rodzaju. Nie tylko pokazywały sceny biblijne, ale i zachwycały urodą oraz erudycją ich twórców. Artystą, który wykonał kartony do tych arcydzieł, był Michiel Coxcie, malarz określany często jako flamandzki Rafael.
Człowiek renesansu widział w otaczającej go naturze doskonałość stworzenia. Świat flory i fauny stanowił nieskończoną skarbnicę inspiracji dla artystów XVI-wiecznych. Nic więc dziwnego, że cykl zwierzęcy wyróżnia się niepowtarzalnym, wyjątkowym charakterem, niespotykanym w takiej skali i urodzie w żadnych zbiorach światowych. Arrasy z tej kolekcji znane są jako werdiury. W ich kolorystyce przeważa kolor zielony w całej gamie odcieni i tonów. W tapiseriach animalistycznych zwierzęta panują w sposób niepodzielny, prezentując się w całej swojej okazałości na tle północnoeuropejskiego krajobrazu, bez względu na to, czy są to stworzenia egzotyczne czy swojskie. Niezwykłe, tak jak historia Polski, są dzieje królewskiego zbioru arrasów. Bywały przedmiotem sporów, zastawu czy grabieży, powodem targów i rozgrywek politycznych. Unikały pożarów, bywały pocięte i zszywane, rozdarte i naprawiane. Ocalano je w beznadziejnych okolicznościach. A jednak dzięki wysiłkom, staraniom i ogromnemu zaangażowaniu wielu niezwykłych ludzi zawsze wracały tu, na Wawel. Wszystkie arrasy króla. Powroty. 2021, 1961, 1921.
Nie znam. Gdzie ona przyszła na pewno na samą
To zaraz mogę zaraz obraz Złotego Wieku. Wykreślam obraz Złotego Wieku. Nie, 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 Złotego Wieku.
Patrz, jaki холодно. Dobra,
W czasach zygmuntowskich, czyli za panowania ostatnich Jagiellonów, Polska i Litwa przeżywały niezwykle intensywny rozwój. Będąc jednymi z największych państw Europy, przechodziły wielkie przemiany wyznaczane przez renesansowy humanizm i reformację. W roku 1569 oba kraje połączyła Unia Realna. Na obszarze blisko miliona kilometrów kwadratowych zamieszkiwało około 11 milionów mieszkańców, którzy tworzyli prawdziwy konglomerat narodów i religii. Intensywnie rozwijał się handel, rosła potęga militarna i ekonomiczna, kwitła sztuka, a królestwo lśniło potęgą i bogactwem. W Krakowie, stolicy mocarstwa Jagiellonów i jednym z najważniejszych miast Europy, tętniło życie. Tu przybywały poselstwa z całego świata. Tu rodziła się wielka polityka i podejmowane były najważniejsze decyzje. Tu mieściły się centralne urzędy państwowe, skarbiec koronny i królewska kancelaria, w której pracowali przyszli kanclerze, biskupi, prymasowie, poeci i uczeni, a wśród nich Jan Kochanowski, wielki orędownik języka ojczystego. Postępujący wzrost świadomości i tożsamości narodowej sprawiły, że po polsku zaczęto pisać utwory literackie. Szczególną rolę odegrał Mikołaj Rej, nazywany ojcem literatury polskiej. W ojczystym języku zaczęto sporządzać niektóre oficjalne dokumenty, a nawet ogłaszać wyroki sądowe.